Autor książki, o której Foreign Affairs, prestiżowy amerykański dwumiesięcznik, uważa, że to jedna z najważniejszych książek ubiegłego roku. Autor, prawnik, eseista, redaktor naczelny Kultury Liberalnej dr Jarosław Kuisz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z książką Strach o suwerenność, nowa polska polityka. No i ta suwerenność, tak ważna dzisiaj w świecie odradzających się nacjonalizmów, jest osadzona w tej opowieści naszego gościa w rozbiorach, wojnach, okupacjach. Jaki jest związek z tą trudną polską przeszłością, a tym, jak sobie dzisiaj definiujemy suwerenność?
No to może zacznijmy od tego, że suwerenność stała się jednym z najmodniejszych słów politycznych świata. Nie jest to słowo, które bez wątpliwości można by było powiedzieć, że ono zawsze i wszędzie powinno mieć tam w pierwszej piątce pojęć politycznych w Europie, Ameryce i innych częściach świata. Tymczasem w tej chwili to jest w zasadzie jedno z najważniejszych słów. Przypomnijmy sobie choćby ostatnie lata. Kiedy wybucha pandemia, nagle pojawia się termin suwerenność sanitarna. Kiedy pojawia się kłopot z dostawami broni, zaczynamy mówić o suwerenności industrialnej, przemysłowej. Za tym idzie postulat reindustrializacji. A do tego dochodzi przy różnych kryzysach, które prześladują nasz świat, a to suwerenność alimentarna, a to suwerenność terytorialna, oczywiście tu w kontekście wojny. I jest to słowo, które naprawdę, naprawdę zajmuje jedno z poczesnych miejsc w naszym słowniku, jeśli nie najważniejsze. I jeśli chodzi o moją książkę, to strach o suwerenność wynika z pytania, które brytyjscy, bo książka najpierw ukazała się w Wielkiej Brytanii, brytyjski wydawca zadał mi okrutne pytanie w okolicach 2018-2019 roku. Pytanie brzmiało tak. Wiemy, że jesteście podzieleni. Wiemy, że w Polsce jest polaryzacja. To jest w pewnym sensie oczywiste, jak to działa. Ale to, czego my nie rozumiemy, to jest, co was jednoczy. I <laughs> ja pomyślałem sobie, że rodacy mnie zlinczują za samą próbę odpowiadania w samym ogniu polaryzacji. Tak to mnie, tak przypominam, 2018-19 żartów nie było, że za chwilę zostanę zlinczowany za próbę udzielenia odpowiedzi, ale po pewnym czasie, próbując się zastanowić, no bo coś nas jednak łączy, co to może być, z różnych danych, między innymi statystycznych danych, też tła historycznego, Postawiłem tezę, że łączy nas strach o suwerenność ponad podziałami. I on się rozciąga od tych doświadczeń historycznych właśnie 300 lat wymazywania z mapy raz w tej czy innym kształcie, aż po zgodę dość wyjątkową na tle państw choćby europejskich, zgodę na niesłychanie wysokie wydatki na zbrojenia w stosunku do PKB. To jest prawie, zmierzamy do prawie 5% PKB. To wystarczy porównać inne kraje europejskie. Jest rekordowe wydatki. W zasadzie ponad podziałami. Więc na to dość mordercze, <laughs> grożące linczem pytanie da się jednak odpowiedzieć.
Suwerenność jako coś, co łączy ludzi, którzy głosują na PiS i ludzi, którzy głosują na Platformę.
Strach o suwerenność. Strach, bo potem przychodzą odpowiedzi na to pytanie, a one są zupełnie inne. Zupełnie inne. To jest punkt wyjścia. Obawa o wymazanie z mapy. Jest to doświadczenie o tyle ważne, że zostawiając na moment ten poziom państwo, abstrakcyjne terminy, bo to się może wydawać odległe, to są utrata suwerenności, to są opowieści rodzinne. To są opowieści o tym, jakie zwykle koszmarne rzeczy wydarzyły się w momencie, kiedy państwo znika z mapy. I o tym opowiadano nam w domach. Tak? To są opowieści babć, dziadków, prababć, pradziadków, jeśli ktoś miał okazję usłyszeć, potem przekazywane przez rodziców. Tam nie ma generalnie nic wesołego. Rzadko jest, tak? Jeśli już to w tonie pocieszenia, trochę jak w filmie Zakazane piosenki. I my dostajemy, przekazywana jest trauma wojenna, ale tak naprawdę na tle naszej historii to jest takie 300 lat takiego cyklu, w którym nic wesołego tam na górze w państwie się nie dzieje. I w momencie, w którym my rozmawiamy o strachu o suwerenność, to jest po pierwsze prywatne doświadczenie, które przekazuje się w rodzinach, a po drugie to jest także doświadczenie edukacyjne. To jest nasza kultura, która w momencie, w zasadzie można powiedzieć, że polska kultura, my żyjemy w świecie, w którym historia została rozłupana na dwie części. Pierwsza to jest do rozbiorów, a druga to jest od rozbiorów. Od rozbiorów ten cykl wymazywania z mapy się powtarza i my wypracowaliśmy sobie odpowiednie oprogramowanie przetrwania, reakcji, radzenia sobie z kryzysem, walki z normalizacją, tak, żeby się nie przyzwyczaić do sytuacji tego typu i w efekcie Po 1989 roku mamy niemały kłopot z tym, żeby po wykonaniu tej misji przetrwania i odzyskania niepodległości, jaka by ona nie była, mamy ogromny kłopot, taki zresztą jak na początku II Rzeczpospolitej, z tym, żeby się zadomowić we własnym państwie. Nasze oprogramowanie historyczne jest zupełnie inne.
No bo żeby przetrwać w tym, co Polacy przeszli, to bardziej liczyć trzeba na taką sieć ludzką, rodzinną, niż na państwo. Państwo jest raczej opresyjne. No i w związku z tym my dalej nie wierzymy w to państwo i dlatego to, co prywatne jakoś się rozwinęło, a to, co państwowe, no to działa tak jak służba zdrowia. Weźmy na przykład próbę kontaktu z lekarzem pierwszego kontaktu przez młodego człowieka, który idzie, odbija się od ściany, bo nie ma tego know-how jak starsi, jak się w tym poruszać i mówi, po co ja w ogóle płacę podatki? Także to jest ciekawy punkt wyjścia do dużej rozmowy o tym, gdzie my jesteśmy jakiś do przodu, ale czy ta obawa o suwerenność, ona jest na tyle silna, że ludzie rozumieją, że przy tak podzielonej Polsce jak dziś nie da się ocalić tej suwerenności, jeśli te zagrożenia z zewnątrz będą rosły. No bo problemem nie jest to, że te dwa obozy zwaśnione mają różne odpowiedzi na pytanie o to, jak zadbać o suwerenność. Problemem jest to, że one sobie wzajemnie odmawiają, by użyć słów Mickiewicza, obywatelstwa prawa. To znaczy wzajemnie opisują siebie jako zdrajców. I pytanie, czy ten strach o suwerenność może się przełożyć na to, żeby jakiegoś rodzaju porozumienie między tymi obozami umożliwiające przetrwanie, skuteczne zachowanie się w zmieniających się okolicznościach wokół Polski, czy to jest możliwe?
Nie. Nie.
Dziękuję, możemy <laughs> skończyć rozmowę, ale to oznacza, że polaryzacja doprowadzi do rozbiorów.
Niekoniecznie, ale warto zrozumieć, dlaczego nie. Dlaczego nie? Po pierwsze, mamy precedens. Do końca 1939 roku. To jest taka ciekawa rzecz, o której ciągle wraca do tego w dziennikach Gustaw Herling-Grudziński na przykład, gdzie on pisze, że w zasadzie aż do kampanii wrześniowej nie było żadnej jedności. Sanacja nie wyciągnęła ręki do opozycji, mimo że zagrożenie było w zasadzie oczywiste dla wszystkich.
I jak to się skończyło?
No jak to się skończyło? No skończyło się tak, że taki ambasador Łukasiewicz, który napisał książkę Polska jest mocarstwem <laughs> w 1939 roku wydaną. I to jest po prostu coś porażającego. Znowu Herling-Grudziński wracał do tego w dzienniku swoim.
Nagminnie pokazując, że jedną z odpowiedzi na sytuację zagrożenia może być delirium takie patriotyczne, którym nie widzi się świata zewnętrznego tak bardzo, że no, bijemy w ten bęben, a przecież patriotyzmu nikt Herlingowi nie może odmówić. Bijemy w ten bęben tak bardzo, że nie widzimy, prawda, rzeczywistości. Ale prawdę mówiąc, ciekawsze mi się wydaje odpowiedź, dlaczego tak jest, bo ona jakby pozwala nam trochę prześwietlić polską scenę polityczną i tę polaryzację. Może znowu wyraz wdzięczności wobec <laughs> zamówienia z zagranicy, które po prostu nie widzi pewnych rzeczy. Nie widziano pewnych rzeczy i zaczęto mnie prosić o wyjaśnianie. Otóż zdałem sobie sprawę z tego, że najważniejszy jest chyba powód, dla którego ta polaryzacja raczej nie ustanie. Otóż na samym dnie jest coś bardzo poważnego. Bardzo poważnego. Mianowicie wymazanie z mapy to jest tragedia, która dotyka ludzi na poziomie majątków, rodzin, wspomnień o, nie wiem, jesteśmy w Warszawie, więc powstanie warszawskie, tak, że w zasadzie każdego może dotknąć największa tragedia, ktokolwiek czytał o rzezi Woli i tego typu wydarzeniach, ktokolwiek miał rodzinę w Warszawie, a też w innych częściach, no po prostu żartów nie ma, tak? A to nas odsyła do początku tej całej historii, do początku tego cyklu. Zaczyna się w zasadzie od rzezi Pragi, tak, w 1794 roku. I teraz mamy do czynienia z taką sytuacją, że to nie są żarty. Jeżeli mamy tak traumatyczny punkt wyjścia od XVIII wieku, że to grozi życiu, bezpieczeństwu, dorobkowi naszego życia, to nie są żarty. To jakby bardzo ważne. To nie są żarty. Na polskiej polityczności to nie jest, polska polityka nie rozmawia o żartach. I teraz, ale odpowiedzi na to mogą być bardzo różne. I po 1989 roku mieliśmy taką tendencję, uciekamy ze wschodu na zachód. Mówię w uproszczeniu, ale taka była orientacja. W 1999 roku NATO, przystępujemy do NATO. W 2004 przystępujemy do Unii Europejskiej. W momencie, kiedy ta misja zostaje wykonana, pojawia się najważniejszy punkt dezorientacji w polskiej polityce po 1989. Bo ta misja została wykonana, uwieńczona powodzeniem i czasami, tak jak w sytuacji, w której ktoś wygrywa milion i nie jest do tego psychologicznie przygotowany, nasze społeczeństwo nie było wcale przygotowane do tego, żeby wykonać misję i odnieść tak dziejowy sukces na tle swojej historii. Na tle swojej historii. I pojawia się kłopot, jak się podzielić. To jest, warto sobie przypomnieć, odchodzi w przeszłość między innymi to, co Mirosława Grabowska nazwała podziałem postkomunistycznym. Jak się podzielić na nowo? No polityka demokracji nie istnieje bez podziałów. I wtedy Zaczyna się szukanie wroga, definiowanie wroga i jeśli chodzi o politykę zagraniczną, to na wschodzie nadal pozostaje definicja wroga. Wróg jest na wschodzie, ale część polskiej klasy politycznej stwierdza, wróg jest także na zachodzie. Ja uważam, i staram się to wykazać w książce, że to jest najważniejszy, to jest nerw polskiej polityczności. To znaczy, że jedna część klasy politycznej mówi, zagrożenie jest na wschodzie, druga część klasy politycznej mówi, tak, zagrożenie jest na wschodzie, ale dodaje także na zachodzie. W momencie, kiedy wracamy do tego punktu wyjścia, że mówimy o zagrożeniu egzystencjalnym państwa, mówimy o tym, że możemy znów być wymazani z mapy, jakby tego chciał choćby Władimir Putin w swoich <laughs> esejach, prawda? To nie ma żartów. I ten podział, ta definicja, wszyscy z bardzo wysoką temperaturą, jakby pod spodem tego, że politycy mówią głupoty, mają swoje kariery, nie lubią się, dzielą się w sposób sztuczny i tak dalej, że tam pod spodem jest jednak coś bardzo poważnego i to jest ten podział w zdefiniowaniu wroga zewnętrznego na tle historii.
No ale z drugiej strony to się też wiąże z tym, że to państwo nie zawsze sobie radzi tak, jakbyśmy chcieli, w związku z tym, co powiedzieliśmy wcześniej. I to wskazywanie wroga też na Zachodzie, no to jest próba jakiejś negocjacji z tym Zachodem, żeby być bardziej partnersko traktowanym. To też jest ważne, bo to dotyczy naszego dobrobytu, tego jak nam się żyje, tego jak o sobie myślimy.
To prawda, ale do osiągnięcia tego celu można by się było dogadywać. Tymczasem widzimy, że ten podział jest bardzo gwałtowny, wręcz na granicy przemocy dzisiaj, tak? I wydaje mi się, że te zarzuty, bo użyłeś słowa zdrajca na przykład, tak? W polskiej historii słowo zdrajca nie oznacza tylko samego, co nie wiem, w Wielkiej Brytanii. Tam zdrajców też nie brakowało. Mamy ludzi, którzy wydawali, prawda, tajemnice Związkowi Radzieckiemu. Można by wiele o tym opowiadać. Tymczasem w Polsce zdrada odsyła nas do miejscowości, której nie ma już na mapie <laughs> naszej w Polsce. To jest Targowica. Do dzisiaj w 2025 roku można usłyszeć o Targowicy. Co to oznacza? To nie jest zwykła zdrada. Są zwykłe zdrady. Mieliśmy w pierwszej Rzeczpospolitej zdrady, nie wiem, w czasie potopu. Jest wielka różnica. Targowica prowadzi do wymazania kraju z mapy. Z tego nawet targowiczanie sobie nie zdawali sprawy, że to się tak może skończyć, bo państwo istniało przez 800 lat. W związku z tym my cały czas mówimy o szczególnym rodzaju zdrady. I znów, jeżeli nawet politycy używają go czasami rytualnie, tam obrzucają się błotem, jak to mają w zwyczaju.
To trzeba rozumieć, jak to jest silne i jak to jest istotny punkt odniesienia, żeby próbować zrozumieć polską politykę.
Absolutnie.
Polecam Państwu tę książkę Strach o suwerenność, Nowa polska polityka. Doktor Jarosław Kuisz był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dobrego dnia.
Jedno pytanie na koniec. Podwyższyć próg po tej debacie wczorajszej podpisów dla kandydatów na prezydenta, czy nie?
No tak 5 razy co najmniej.
Do 500 000?
<laughs> No absolutnie. To znaczy <laughs> to co wczoraj, bo warto zauważyć, że bardzo łatwo wobec tego można się przemknąć przez to sito i zrobić sobie reklamę. Nie wiem, dlaczego mielibyśmy za to płacić.
Za chwilę komentatorzy też w tej sprawie.